No już jestem, moi drodzy. Ja już jestem w tych Kolbudach nad wodą. Sprawdziłem sobie, sprawdziłem sobie autobusy. Tutaj niedaleko jest szkoła. Się okazało, że tutaj niedaleko jest szkoła. Poszedłem tam na taki przystanek, narobiłem zdjęć autobusów. Autobusów od cholery jest. I się okazało, że normalnie wrócę sobie. Zależy jak będę chciał, ale jest godzina
Jaki mam? Jaki mam Abelgo?
pół do pierwszej gdzieś.
Jaki mam Abelgo?
Mogę sobie wracać tym autobusem. piętnasta szesnaście. Jest ich wiele, ale można powiedzieć, że praktycznie co godzinę jest. piętnasta szesnaście pojadę sobie tym autobusem, wysiądę gdzieś tam w pobliżu domu za Kowalami i skorzystam sobie tutaj z wody. Rowerek, rowerek chciałem wynająć, ale powiem szczerze, że już nie ma rowerków. Wszystkie są wynajęte. Jeden tam uszkodzony stoi. Też nie jestem pewien, czy by mi wynajęli, bo tam taka młodzież tam rozmawiała między sobą, to, to jeden tam właśnie chciał wynająć, to stwierdził, że nie mógł. Może dlatego, że niepełnoletni. A tam jakaś dziewczyna z nim się opalała, to mówi, że ona przezornie ubezpieczona, ma kartę wędkarską. Też kiedyś miałem kartę wędkarską, ale kto to by teraz te karty wędkarskie przecież był w stanie odnaleźć, jak ja to robiłem w tym koło Morąga, tam na wsi, co opowiadałem, co kiedyś byłem nad, nad, nad tym jeziorem, na Mazurach. A ja sobie, moi drodzy, byłem w delikatesach takich tu kaszubskich i nakupowałem trochę ryb w takich puszkach. Tu jakieś wędzone kupiłem sobie takie przekąskę. Jabłuszko jeszcze miałem, to sobie zjem. Pójdę popływać zaraz. Pójdę popływać, kupiłem jeszcze kawałek kiełbasy. Chlebek taki pumpernikel. Pumpernikel.
Nie chce mi się wracać na piechotę do Otomina. Powiem szczerze, bym kolejne cztery godziny bym szedł. Hmm. Nie trzeba wracać za każdym razem. Przecież jak, jak pójdę na te Kartuzy, to co? To trzeba wracać? Jak ja bym czterdzieści kilometrów musiał tam zrobić? Ludzie. Z Kartuz to od razu można sobie, moi drodzy, kolejką wrócić. Kierunek Gdańsk Główny. Albo autobusem. Moi drodzy, ja teraz pauzuję i ten. Wejdę do, do wody, tam coś może jeszcze nagram, jak pływam. Tak. Może mi się uda. Tutaj tak coś nie za bardzo nie chcę nagrywać, bo ludzie tutaj są. Się kąpią. Dobra, na razie, hej. Nie wiem, czy już leci? O, leci. Moi drodzy, chciałem pokazać jeziorko w Kolbudach. W Kolbudach. Ile muszli tutaj pod nogami. Kawałek tutaj popłynę. Albo pójdę. Chcę pokazać z tyłu. Fajne jeziorko. Woda czyściutka. Chłodna, super. Tak to wygląda, moi drodzy, za plecami. Rowerki tutaj pływają. Już wspominałem, rowerka nie wynająłem. I nie wiadomo, czy w ogóle mi się uda następnym razem, bo coś się obiło o uszy, że trzeba mieć kartę wędkarską, ale nie sądzę. Nie sądzę. Chyba wystarczy tylko dowód osobisty, podejrzewam, bo przecież kto, kto ma kartę wędkarską? Mało kto ma te karty wędkarskie, bo to kiedyś za dzieciaka się robiło, ale to wiadomo, że gdzieś się pogubiło. Moi drodzy, dzisiaj jakieś regaty są tutaj. O, tak to wygląda.
Pozdrawiam wszystkich z jeziorka z Kolbud. Chciałem powiedzieć, że wypad szlakiem się udał. piętnaście kilometrów zrobiłem. W telefonie pokazało około szesnastu i wszystko by się zgadzało. Czyli piętnaście kilometrów zrobiłem. Droga powrotna to już niestety, albo istety. Mam niedaleko tutaj autobus, sobie już zdążyłem zorganizować. Wow, jak się spocić. Ciepło już bardzo. Zdążyłem sobie zorganizować autobus. Także już się nie muszę drogą powrotną denerwować i przyszłościowo będę już wiedział. Mogę sobie tutaj śmiało z Emilcią przyjeżdżać. Jest piękna plaża. Podobnie jak nad zalewem w Białymstoku. Na tym zalewie, co byłem w tamtym roku. Fajne takie płycizny są, dzieciaczki tam się